Przewodniczący, ale ja nie chcę tutaj jakby pomniejszyć ważkości takich spraw jak dziura w chodniku, ale wydaje mi się, że dzielnica Śródmieście ma także bardzo poważne problemy, które widzimy nie tylko my, ale turyści, którzy przyjeżdżają do tego miasta.
My to takie problemy mamy. Tak, wiem. Tak, wieczorem.
Panie Przewodniczący, no wystarczy wyjść wieczorem, w ciepłe wieczory, w piątek, sobotę, niedzielę,
Wieczorem, tak. Tak. W szczególności koło klubu Ucha.
<clears throat> to miasto jest pijane, panie Przewodniczący, przez te 3 dni wieczorami.
No ale to, wie pan, to akurat dotyka pan strasznego problemu, który jakby dzielnicy nie dotyka. Dlaczego? Powiem panu, dlaczego nie dotyka odpowiedzi. Jeżeli miasto wyraża zgodę na postawienie trzeciej potężnej piwiarni, nazywaną, szumnie nazwaną restauracją, na plaży, obok placu zabaw dla dzieci, to o czym my mamy rozmawiać?
Ale opiniujecie takie
Właśnie tu jest kolejny problem, że my dostaliśmy decyzję, a nie opinię.
Kolejny problem.
Nie pytano nas o opinię przed inwestycją i to jest tu nasz kolejny, prawda, taka nasza bolączka w relacjach z Urzędem Miasta, że my post factum de facto dostajemy już, prawda, na piśmie gotową decyzję i możemy tylko ją biernie zaakceptować.
A nawet jak nie dostajemy, to dopiero jak zauważymy, że coś stoi.
I
Ale no jest komisja.
W pierwszej kadencji Rady Dzielnicy Śródmieście była taka możliwość, że Rada opiniowała sprzedaż alkoholu po 22. I to Rada opiniowała, uchwałę podejmowała, ale już w drugiej kadencji to uprawnienie cofnięto.
To już nie było.
I teraz już Rada rzeczywiście Śródmieście miała większość uchwał alkoholowych, bo to jest w dokumentach, więc najwięcej było tych ustaw, jak to, znaczy uchwał alkoholowych, ale miała jakiś wpływ na to, że na przykład po godzinie 22 no, musiała być zgoda na sprzedaż alkoholu przez Radę Dzielnicy zaopiniowana.
tak.
Mogło Wydział Gospodarki, nie Gospodarki, Wydział, no ten odpowiedni teraz nie pamiętam, mógł to przyjąć lub nie, ale przynajmniej była opinia, a w tej
Ale opinia była.
No dobrze,
chwili nie ma żadnego opiniowania przez Radę Dzielnicy.
ale drodzy Państwo, mi się wydaje, że można jakoś regulować relacje z Radą Miasta. No macie swoje uwagi, swoje problemy, zgłaszacie je jakoś do Rady Miasta? Chociażby właśnie to opiniowanie punktów z alkoholem.
Problem polega chyba na tym, że my jako radni dzielnicy w ogóle nie czujemy opieki przede wszystkim radnych miejskich. Chociażby tych radnych, którzy pochodzą tu mieszkają, w tej dzielnicy.
Gdyby był z nimi większy kontakt, no chociażby jeden, bo przecież oni...
A kto to jest? Podajmy te nazwiska, nie bójmy się.
No ja znam jednego, ale nie wiem, czy mogę go wymienić, bo teraz w kontekście
Jeśli to jest ściśle tajne, to nie podajmy tego, bo nie podawajmy.
powiedzmy, w kontekście wyborów niebezpieczne.
To znaczy, nie, jest pan Bąk, pan Hacuk.
No ale, znaczy dwóch mamy od nas z poprzedniej rady.
Nie, pan Denis jest na Obłużu naszym radnym, nie?
Ten na Obłużu.
Tak.
Tak.
To jakim cudem on był w naszej
Grzegorz
To jest,
radzie?
tylko.
Jak jest waszym radnym na Obłużu, to macie
tu jest cztery.
Nie wiem.
swoich radnych też na Chylonii i w Orłowie, tak?
Nie.
Nie, nie, nie.
Startował pan Denis, który był naszym radnym z poprzedniej kadencji, ale jest radnym z Obłuża w tej chwili.
Aha, w ten sposób.
A tutaj jest, tak, mieszka.
Ale mieszka tu. Nie ma znaczenia, gdzie on startował. Pan Denis, pan Bąk to są ludzie, którzy mieszkają tutaj. I nikt się tym nie interesuje, bo przeraża mnie co innego w tym wszystkim.
To właśnie, to niebezpieczne. A czy są radni z jakiegoś innego ugrupowania?
No więc mówiłem, że to niebezpieczne.
Musimy się zachowywać politycznie, panie przewodniczący.
Ja nie znam innych radnych z ugrupowań.
No pani Hacuk jest, ale jest, ona była radną na Wzgórzu, ale też jest z naszego okręgu wyborczego. Pani Hacuk i kto tam jeszcze jest?
Znaczy, wydawałoby mi się, że Rada w nowej strukturze, jakby, w
Pan Szwabski był, ale teraz jest zamieniony, nie?
nowym składzie, jak zaczyna działać, no to w większości przypadków są to ludzie, jak to się mówi, z nowego naboru. W większości przypadków. No, na przykład mówię uczciwie, Stefan i ja jesteśmy na przykład z poprzedniej rady jeszcze, ale w większości przypadków są to ludzie z nowego naboru i ja sądziłem, że przynajmniej pan Grzegorz się pofatyguje i przyjdzie tutaj na pierwsze, drugie posiedzenie, przynajmniej na zarząd. Zapytać się, jak leci, a może przyjść pomóc, a może to, a może tamto, a może sianko.
Jakie problemy, jakie są.
W kategorii nie pojawił się.
Ale przez rok nie był, nie pojawił się? Przez cały rok?
Więc właśnie o to chodzi, jaka ma być współpraca najlepsza w tej.
Nie pojawił się. Co powoduje, że nie ma tego kontaktu, powiedzmy sobie uczciwie. Widzi pan,
Więc aż się boimy to puścić, prawda?
ja wiem o tym, bo to niebezpieczne, ale dam panu inny przykład. Pamiętam jeszcze działalność pani prezydent Cegielskiej. Zresztą podejrzewam, że wszyscy to nazwisko doskonale znamy. Pani Cegielska raz w tygodniu robiła rundę honorową po Śródmieściu. Rano idąc, przychodząc do biura, brała kierowników, naczelników wydziału i robiła rundę honorową po Śródmieściu. Tu bałagan, tam niesprzątnięte, dlaczego ten samochód tak stoi.
Czyli pańskie oko.
Pańskie oko konia tuczy. Jak pan Szczurek mieszkał tutaj na ulicy Świętojańskiej,
Oj, to my tego w ogóle nie puścimy.
ale to między nami, to już tam mieszkał, to jeszcze to szło. Pan Szczurek się przeniósł na 10 minut, koniec. Urzędnicy miejscy i to na funkcjach niestety Nie chodzą po mieście.
Drodzy Państwo, no
No bo pyta pan o problemy, więc ja panu mówię, jak to wygląda w rzeczywistości z urzędem miejskim, nie?
Nie można by to było szybciej przekazać, gdyby radny z miasta przyszedł, wie pan, tutaj do nas na zebranie, to prędzej by to, jak to się mówi, nasz problem by go przeniósł tam.
Zapytał się, czy może potrzebujecie, to byśmy się przygotowali na takie spotkanie, porozmawiali o problemach, prawda?
Przeniósłby go tam.
ale no, skoro na przykład macie bardzo ważny postulat przywrócenia opiniowania zgód na punkty monopolowe, no są jakieś ścieżki legislacyjne, formy nacisku, żeby to zrobić. Nie wiem, wysyłacie pisma, monitujecie, czy tak po prostu godzicie się z tą sytuacją, aha, teraz nie możemy, no szkoda.
Nie no, przyjmujemy to po prostu do wiadomości, tym bardziej, że dowiadujemy się na ogół, kiedy już albo stoi część budy, albo podłogę się robi, już rozpoczęta.
Jeszcze inwestycja jest już rozpoczęta.
Nie, mi chodzi o co innego.
Płot się stawia, dźwigi wchodzą.
Mi chodzi o co innego, czy po prostu nie możecie spróbować przywrócić tego prawa, które mieliście.
Przekazanie, tak.
Czy możemy spróbować ewentualnie spotkać się z zarządami innych rad w tym celu, żeby te tematy przedyskutować i podjęcia wspólnego działania jakiegoś, żeby chociażby w tej kwestii ruszyć temat, spróbować spotkać się nawet z panem prezydentem miasta w tej kwestii, żeby dokonać pewnych jednak wspólnych uzgodnień.
A czy nie myśleliście Państwo, bo macie kontakty z innymi radami i radami dzielnic?
Jeżeli my nie wyjdziemy z inicjatywą, do nas nikt nie wychodzi.
Oczywiście jest Komisja Samorządności, tak, w Radzie Miasta, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście Państwo w dobrze rozumianym sensie tego, co powiem, brali sprawy we własne ręce. Aż się prosi, żebyście powołali jakieś ciało, nie jakieś sformalizowane strasznie i tak dalej, ale ciało, gdzie mogą się spotkać na przykład szefowie czy zarządy wszystkich rad dzielnic. Moglibyście w ten sposób wypracowywać pewne rozwiązania na większym stopniu ogólności. Tego nikt za was nie zrobi, jeśli wy nie będziecie mieli chęci.
Powiem tak, była nawet inicjatywa w Urzędzie Miasta, było spotkanie z zarządami rad dzielnic, prawda, jakoś na początku roku i wtedy wysunięto szereg postulatów i żądań wręcz, prawda, które skierowano w stosunku do miasta z tymi bolączkami właśnie, jak my tutaj wspominaliśmy wcześniej, odnośnie relacji, prawda, i nawet sformalizowania obiegu dokumentów, żeby ta współpraca przebiegała lepiej i, prawda, Pani Kaziu, i dostaliśmy zwrotne pismo, prawda, po tym posiedzeniu i na tym się skończyło, tak, i czekamy na jakieś dalsze.
To